Jeszcze przed odcinkiem zapraszam serdecznie na Discorda serwerowego, bo wkrótce będzie start mojego serwera. Link w opisie. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Kokscrafta. Dzisiaj będziemy oczywiście robić challenge, czyli ogólnie dzisiaj postanowiłem, że od dzisiaj do 3 czy 7 dni, zależy od oczywiście czasu, będziemy robić daily odcinki. Ale jakie to będą daily? To będą wasze challenge, które będziecie wymyślać w komentarzu, więc pamiętajcie, jeżeli ktoś chce następny challenge, na przykład, nie wiem, graj bez wełny, czy graj tylko mieczykiem, to piszcie śmiało w komentarzach. Jeżeli ten sposób będzie dodany w komentarzach, wystarczy, że zostawić tam łapeczkę w górę, bo tym więcej łapeczek w górę pod jakimś komentarzem, no to zrobię ten challenge na jutro. Więc przy okazji możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę, symboliczną. Jak będzie 25 łapeczek w górę, będzie coś jeszcze specjalnego, a warto zostawić, bo no, coś będzie dla mnie złego, a dla was dobrego, więc co? Bez żadnego pirtu, pitu, zaczynamy dzisiaj oczywiście od pierwszego challenge'a wykonujemy Patyk Challenge, czyli gramy tylko patykiem. No wiadomo, jak mi się nie uda mi na starcie zdobyć patyka, no to zagram trochę mieczem, więc troszeczkę będzie trochę, jakby powiedzieć, oszukiwany challenge, no ale wiecie, najpierw trzeba budować łóżko, bo ja wiadomo, ja startuję od obudowanego łóżka, a potem zbieram patyk. Szczerze mówiąc, patyk na tym serwerze nie grałem chyba już ho, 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 grałem tylko raz w życiu. O, a propos. Już ten typ lubi, widzę, że puszować. Tylko pan kolega nie ma o tym, że... No właśnie, dobranoc. Już panie nie zagra pan w naszym ale teleturnieju. Potrzebuję 5 sztuk, co nie? 5, tak, czyli jeszcze jedną sztukę potrzebuję. Patyczek jest. 20 tysięcy wełny. O, widzę, że nie. Pomyślę teraz nad swoją obudową. Czekajcie, tu sobie tylko ustawię na szybko. Tu już widzę, że już mamy jakieś standardowe wyzywanie, że makro ktoś ma. Nic nowego. Dobra. Spróbujmy zniszczyć komuś beda magicznym sposobem, czyli anti-die. Aha. Okej. Powiem szczerze, dobrze się zaczyna. Koleś zabił Rage Quita. Postanowiłem, a nie zagram z tym dobrym youtuberem, bo przegrał. Widzicie? Skill.
Dobra, no to szybko oczywiście standardowa, sobie to zniszczmy, będziemy to spowalniać. Pójdźmy po piecyk, po zbrojkę. Dobrze, jest zbrojeczka. Kupmy sobie najpierw 20 miliardów tej wełny, żeby nam wystarczyło. Jest, są nożyczki, jest to wszystko, dobra. To lecimy. No właśnie, idziemy się zabić, tak. <laughs> No, widzę, że dobrze zaczynam, widzowie. Więc dawaj, aha, patyk jest zresetowany, spoko, czyli nie mamy patyka. No to idźmy po jeszcze raz po szybki piecyk tam. Nie wiem, bo ja po prostu nie lubię tej mapy ze względu na ten właśnie ten początek, bo zawsze przez to spadam. Nie wiem dlaczego tak mam, ale ciul. Szybko pójdziemy po ten piecyk, po ten patyk. Dobra, jeszcze raz. 20 miliardów wełny. To i patyczek. Kupmy na wszelki wypadek dwie, żeby już nie kupywać na zaś. To wywalamy, bo to nie jest potrzebne. Bo dzisiaj oczywiście robimy patyk challenge. Dobra. Dobra. Uruchamiamy swojego Speed Bridge'a, czyli najsłabszy Speed Bridge, jaki może istnieć w tej serwerze. Dobra, dawaj mi tu diamenciki. Przy okazji coś sprawdzę, czy nikt nas nie atakuje. Chyba nikt nas nie atakuje. Chyba nie, nikt nie zaatakuje. No to git. W sumie wiecie co, bo... No, poczekamy chwilkę na diamenciki. Bo chciałbym mieć ochronkę dwójeczkę, bo wiadomo, ochronka dwójeczka dużo da. Bo nie potrzebna będzie ostrość. Tylko ochronka bardziej. Zrobimy sobie tylko mościk na mida, dobra. Pójdźmy szybko po ochronkę. Będzie ochronka dwójeczka na akurat na start. Przy okazji kupimy sobie fireball i TNT. Akurat wiem o tym, że mówiłem to na live'ach, że nie gram TNT, ale trzeba się kiedyś to nauczyć, więc spróbujmy zagrać tego TNT. Zobaczymy. Mówię, bo ja nigdy nie próbowałem, a TNT to chyba jest bardzo dobry przedmiot. Pewnie progracze by mnie zabili za to, co bym powiedział. <laughs> Dobra. Czy ktoś ma w ogóle mida? Różowy nie. Zielony, tam ci się też biją. Tu też się biją. Aha, czyli tylko ja jestem jedyną osobą. Spoko. Dobra, to wylosujemy. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Wylosuję ciebie. No tutaj. Więc ciebie będziemy naparzać. Dobra, bo jeszcze różowy istnieje, to git.
Mam nadzieję, że chociaż nikt nie od pleców mnie nie zabije, bo było fajnie. Biały nic nie okej. Już popełnił sobie samobójstwo, widzę, że mnie zobaczył, to kurde, popatrzył mnie, to powiedział, że nie, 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 idę się zabić. Czyli standardowo, o kurde, no ta. Czyli jakby to się mówi, widok kurde... A, no ta. Widok kurde youtubera, już muszę zdechnąć. Dobra, panie kolego, dzień dobry. Dzisiaj mamy challenge, czyli skaczesz jak bałwan. Nie? No to zrobimy tak. Dobranoc, dziękuję, że wziąłeś udział w naszym teleturnieju. Mam nadzieję, że się teleturniej się spodobał. Jak nie, to zostaw łapeczkę w górę. Dobra. A właśnie, gapa musimy sobie kupić. Gapa czy refa. Dawaj te diamenciki. Sobie mogłem wziąć diamenciki, ale wiadomo, jakbym zginął, to ja bym mu przekazał te diamenciki. Więc wolałem nie ryzykować, wiadomo. Dobra. Kogo teraz będziemy losować? Żółty i zielony się biją, niebiescy to... Aha, dobra, no to chodźmy do niebieskich. Niebieski, idę do ciebie. Mimo to, że nie mam dużo wełny. Co miałoby? Wystarczyło te wełny, bo no faktycznie. To widzę, że jakaś rozmowa, trzymasz Discorda, no. Żyjemy na takim świecie, że chyba trzeba mieć Discorda. No co jest? Kurde, no. Aha, no tak, wiedziałem, że nie wystarczy mi wełny. No, nie wystarczy mi. Więc niestety muszę jakoś chyba usunąć albo zdobyć, albo nie wiem. Kurde, bo potrzebuję troszeczkę wełny. No dobra, no to zdobyłem sobie wełnę. Kekwu ze mnie, wiem, widzowie. Beka z typa, który nie potrafi nawet skakać. Dobra, i tak musieliśmy oczywiście się cofnąć, no bo nie miałem już kompletnie żadnej wełny, więc pójdziemy jeszcze po ten piecyk. Czy jakiś nasz sąsiad przychodzi do nas atakować? Nie, nie przychodzi do nas sąsiad żadny atakować.
Dobra, szybko sobie oczywiście kupimy 20 miliardów tej wełny, żeby nam wystarczyło. TNT. I to chyba wszystko, no wszystko. A, są jeszcze gapy, możemy kupić. W sumie daj jeszcze 40, o właśnie po 40. Daj na jeszcze na jednego fireballa. Ustawiamy co i jak. To możesz mi usunąć. A, patyk, właśnie patyk, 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 patyk. Bo o tym bym zapomniał. Dobra, można iść do niebieskiego. Odwiedzić sąsiadów. Szalala, kiciba, zaraz przychodzę do niebieskiego. Proszę mnie nie atakuj, bądźmy przyjaciółmi, bo wiem o tym, że spadniesz i będziesz kurde jak nic. Ciekawe, czy nie pójdzie na moje łóżko, bo... Czekajcie, to są morscy, Boże, morscy... Czekaj, no morscy są! Ja pierdzielę, ty... Nie no, to są morscy, tak. Bo niebieski... To gdzie niebieski ma beda? Czy ja jestem głupi? <laughs> Nic nowego. Aha, no tak. Niebieski to ja. <laughs> No to beka ze mnie. Dzisiaj będzie fajny odcinek, powiem. Cześć przyjacielu, niestety musisz wyjść z naszego teleturnieju. Bo dzisiaj mam tu oczywiście challenge patyk. Dobra. Dajmy jeszcze tutaj wełny. Dlaczego oni się nie biją, co? Czyżby kolejny sojusz? Bo wcześniej nagrywałem poprzedni odcinek, ale nie nagrałem głosu, więc musiałem od nowa nagrywać. Więc to będzie moja dzisiaj... Aha, serio? Typowe oczywiście sojuszowanie się, no nic nowego. Dobra, niestety koledzy i koleżanki, niestety misja ci się nie udała, drogi kolego. Lecisz na kosmos, dobranoc. Patrz, jak cię patykiem tnę. Dobra. Fajny sojusz, nie no, powiem kekwo z nich trochę, że 2 kontra 1, no cóż. Niestety nie mogę użyć innej broni niż patyk. Kupimy tylko tyle, tyle. 4 gapy. Daj jeszcze trochę żelaza. I ti. Mam trochę? Mam jeszcze trochę. To kupmy jeszcze jednego na wszelki wypadek. Resztę chowajmy.
Przy okazji szybko spać. O właśnie, żeby było tak. Hop, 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 hop. A już, dobra. Cyk, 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 cyk. Let's go. Proszę, typiarzu, zostaw mnie, bądźmy dobrymi przyjaciółmi i proszę stąd ode mnie odwalić się, bo jesteś łysą czachą. Dobra, weź się koleś się przy okazji i naucz się strzelać. To wtedy pogadamy. Leć do kosmos, dobranoc. Dobra, teraz ty koleś, za to, że chciałeś mnie zabić. No, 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 no. No, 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 no. O ty kurde. <laughs> Tak, obuduj swojego przyjaciela, bądźmy koledzy. Dobra, wiesz co? Masz łap kolego. Obudowanego masz tutaj. Beda. Nie no, ale sobie to są jakieś tacy mędy. Kurde, no nie, jeden go zabiłem, a drugi jeszcze żyje, no nie, no nie wierzę, no to są typowe bambiki, które nie potrafią grać. No przepraszam jak coś, ale no to mnie trochę wkurzy, że nie potrafię grać, tylko po prostu robić typowy sojusz, a bądźmy przyjaciółmi i grajmy sobie dwójkę. No spoko, ja to można zrozumieć, ale kuźwa nie grajmy na solo. Bo to jest taka głupota dla mnie. Jeszcze przez to muszą mi przedłużyć, kurde, challenge. Ja tu jeszcze muszę nagrać kolejne dwie odcinki na zapas, bo nie wiem, co się stanie. Wiadomo, ja muszę poczekać te kilka godzin na wasze komentarze, no ale kuźwa, ale mnie wkurza mnie ten typ, bo kuźwa musi się kampić, bo kuźwa nie potrafi grać. Bo kuźwa musi mieć ten swojego przyjaciela, bo kuźwa nie potrafi grać, no ja pierdzielę, no. Ale się zlitowałem. Staram się oczywiście nie przeklinać na odcinkach, bo wiadomo, te sprawy youtuberskie, boże, YouTube'owa zasady, więc wiesz. Hopa, dobra. Tak, o dobrze, niszczy łóżko, bardzo dobrze. Jesteś, chłopie, moim idolem.
Łap, przyjacielu. No ta, prawie sam bym się zabił. Dobra, niestety widzę, musimy uciec. Przez to, że nie zniszczyłem beda. Mam nadzieję, że nie idziesz do mnie. Nie, nie idziesz do mnie, to dobrze. Dobra, mamy jeszcze jedną szansę na Fireballa, jak coś. Czy ten koleś idzie do mnie? No, dobrze. Aha, ja nie wiedziałem. Nie, pierdol. <laughs> Dobra, to gramy na autodestrukcję, mam to gdzieś. Tak chcą grać, nie ma sprawy. To zagramy sobie inaczej. Ale mnie to wpienia, Boże święty, dlaczego? Ja pierdzielę, a się nie może... Nie wiem. Jak się tutaj nie wkurzyć, widzowie, no powiedzcie mi. Powiedz, że go zabijesz. No nie, zabij go. O, tak, skaczmy na 3, tak, skaczcie, chłopie, bo nie wygracie, a mnie chłopie już zulży mi, kurde, wyganił odcinka. No nie, no, nie wpisz chodź, tylko skacz. Posłuchaj tego bambika, bądź przy dobrym przyjacielem, idź, idź, kurde, spadnij do Voida. No nie, no, patrz, jeszcze mi utrudnia, co za perfidna menda z niego, no. Dobra, no niestety widzę, musimy chyba poczekać przez to. Czy zginęli? Ty. Aha. Okej. No to co? Dzięki za obejrzenie. <laughs> No powiem, to było dziwne, nie powiem. <laughs> Dobra, nieważne. Wygrana, czyli pierwszy challenge został oczywiście wygrany, więc pamiętajcie, piszcie w komentarzu, jaki chcecie następnym odcinku, czyli jutro challenge. I jak coś, dzisiaj będzie też live. Przy okazji. Godzina może 17, 18, 19. Godzina wieczornych będzie live jak coś. Więc co? Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście odcinek się spodobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, że na 25 lajków będzie specjalny challenge. Tylko oczywiście na ten tydzień. Więc dzięki, na razie i miłego dnia lub wieczoru wam życzę. I zapraszam przy okazji na Discorda i Instagrama. Linki w opisie.